W tym roku znacznie wzbogaciły się zbiory Muzeum Okręgowego w Tarnowie. Oprócz kupionych dzieł do zbiorów dołączyły też eksponaty podarowane przez artystów.
Przypomnę, że kupiliśmy w tym roku kolejny fragment panoramy siedmiogrodzkiej za tam te 120 tysięcy. Dokupiliśmy z okazji urodzin Muzeum Etnograficznego rysunki takiego artysty, powiedzmy sobie, typu Nikifor, bardzo interesujące i ciekawe, które będziemy prezentować na wystawie. A w tej chwili, nie tak znowu dawno, otrzymaliśmy w prezencie wielki rysunek pana Wilhelma Sasnala. Rysunek powstał w związku z wystawą Byliśmy i jest oparty na pewnych motywach związanych z ludnością żydowską, stanowiącą ważny komponent życia Tarnowa do czasów Holokaustu. Jest to pewna wizja tego, jak Mościce wyglądałyby, gdyby, co by się w nich działo, gdyby tej II wojny światowej nie było.
Tarnowskie Muzeum Okręgowe posiada bardzo dobre zbiory sztuki współczesnej.
Mamy znakomitą kolekcję grupy krakowskiej. Ja myślę, że to dzieło pana Wilhelma Sasnala ładnie się wpisuje nam w tą kolekcję. Być może też, że chciałbym w każdym razie, żeby to się udało tak zrobić, żeby w przyszłości w wielkiej wystawie pod tytułem Tarnów, dzieje Tarnowa i regionu, w tym segmencie, w którym będziemy prezentować dzieje miasta i regionu w aspekcie ludności żydowskiej, żeby ta praca dosyć sporych rozmiarów stała się jakimś takim tłem.
Okazjonalna prezentacja rysunku prawdopodobnie będzie miała miejsce podczas następnego Festiwalu Kultury Żydowskiej Galicjaner Sztetl.